Cześć! Dziś będzie film, który już obiecałem jakiś czas temu, mianowicie temat WireGuarda, ale na urządzeniach typu telefon czy laptop. Oczywiście założenie jest takie, że będziemy korzystać z routera Mikrotika i z tym routerem Mikrotika będą się łączyć urządzenia właśnie typu laptop na przykład czy telefon. Zakładam też, że na telefonie macie już zainstalowaną aplikację WireGuarda i tak samo na laptopie też macie zainstalowaną aplikację WireGuarda. No i pokażę Wam po prostu, jak skonfigurować zarówno Mikrotika, jak i te urządzenia końcowe w najprostszy możliwy sposób, żeby to po prostu przysporzyło Wam jak najmniej problemów. Pamiętajcie też, że jeżeli chcecie skorzystać z WireGuarda, to musicie mieć publiczny adres IP. Może to być zmienny adres IP, ale musi on być publiczny. Jeśli nie posiadacie publicznego adresu IP, to jest rozwiązanie, mianowicie Mikrotik ma coś takiego jak Back to Home, natomiast to jest tylko dla urządzeń ARM i Tile. No i to jest temat de facto na osobny film, więc dzisiaj tego nie będę omawiać. Wracając do samego WireGuarda. Wcześniej zrobiłem już film o tym, jak skonfigurować dwa urządzenia Mikrotika tak, aby łączyły się ze sobą za pomocą WireGuarda. Tutaj macie gdzieś link do tego filmu. Natomiast to, co było w tamtym filmie pokazane, nie będzie Wam niezbędne do zrozumienia tego, co dzisiaj pokażę, dlatego że postaram się i tak od podstaw pokazać, jak to wygląda zarówno na Mikrotiku, jak i na samych urządzeniach poniekąd klienckich, czyli na telefonie i na laptopie. Przypominam też, że takie filmy mogą powstawać dzięki Waszemu wsparciu. Więc jeżeli nauczyliście się czegoś wartościowego z moich filmów, to macie możliwość podziękowania mi za to w formie kawy. Na dole w opisie do filmu jest link, gdzie możecie mi zakupić taką kawę. Najmniejsze espresso za 5 zł to dla większości z Was nie jest duży wydatek, a dla mnie jest to bardzo ważna informacja zwrotna, że te filmy warto robić i że ktoś to ogląda i komuś ta wiedza się przydaje. Wracając do tematu WireGuarda. Najbardziej problematyczną kwestią podczas konfigurowania WireGuarda jest kwestia kluczy tych publicznych i prywatnych. O co chodzi? Otóż WireGuard działa tak, że każdy tunel WireGuarda ma swój klucz publiczny i prywatny i z każdej strony tego tunelu jest osobny klucz publiczny i osobny klucz prywatny. Klucz publiczny jest generowany na podstawie tego klucza prywatnego i jeżeli macie taki sam ten klucz prywatny, no to klucz publiczny zawsze zostanie wygenerowany taki sam. Więc jeżeli zapiszecie sobie gdzieś ten klucz prywatny podczas na przykład eksportu konfiguracji urządzenia, no to później jeżeli wrzucicie to na nowe urządzenie, no to ten klucz prywatny wygeneruje Wam klucz publiczny, no taki sam jak był przedtem, więc nie trzeba konfigurować znowu tych urządzeń, które się łączą z tym urządzeniem waszym, no bo one będą znać ten sam klucz publiczny. I tu jest kwestia tego typu, że wygenerowanie samego klucza publicznego z klucza prywatnego to jest chwila, moment, nie wymaga dużej mocy obliczeniowej. Natomiast z klucza publicznego praktycznie nie da się wygenerować klucza prywatnego. No, teoretycznie jest to możliwe, natomiast byłoby bardzo, bardzo, bardzo czasochłonne. No i tak rozwiązana architektura umożliwia de facto zabezpieczenie sieci. Zaraz Wam wytłumaczę dlaczego i pokażę, o co chodzi. WireGuard działa tak, że Urządzenia po obu stronach tunelu muszą znać nawzajem swoje klucze publiczne. Tutaj macie pokazany rysunek, jak to wygląda. Czyli widzicie, że mamy jakiegoś WireGuarda 1 i WireGuarda 2. W Mikrotiku jest tak, że klucz publiczny jest przypisany do danego tunelu, do danego interfejsu WireGuard. Tak? Czyli macie interfejs WireGuard w Mikrotiku, no to on ma jakiś swój klucz prywatny i na podstawie tego klucza prywatnego jest generowany klucz publiczny. Natomiast w peerze WireGuarda definiujecie klucz publiczny, ale jakby niejako drugiej strony tego tunelu, tak? Czyli podajecie tam klucz publiczny tego drugiego WireGuarda. Tutaj w tym przypadku u mnie, jak macie na rysunku, to widzicie, że macie WireGuard 1, WireGuard 2 i ten WireGuard 2 no ma wygenerowany jakiś swój własny klucz publiczny na podstawie klucza prywatnego. I teraz WireGuard 1, żeby się mógł połączyć z WireGuardem 2, musi znać klucz publiczny tej dwójki. Musi wziąć go zapisanego w konfiguracji jako swojego peera. I odwrotnie. WireGuard 2 musi mieć zapisany u siebie jako peer klucz publiczny WireGuarda 1. I dopiero wtedy, tylko wtedy zostanie nawiązane połączenie, jeżeli te klucze się zgadzają ze sobą. No bo oczywiście może być tak, że będzie się próbować połączyć na przykład z WireGuardem 1 jakieś urządzenie, które ma inny klucz publiczny niż WireGuard 2, no i wtedy nie uzyska tego połączenia, ponieważ WireGuard 1 ma w peerze zapisany tylko klucz publiczny WireGuarda 2 i żadnego innego nie wpuści. I to właśnie zapewnia bezpieczeństwo z obu stron. Czyli nie ma możliwości, że jak wy się na przykład z telefonu łączycie do swojego routera domowego po nazwie domenowej i na przykład, nie wiem, ktoś by zhakował serwer DNS i podałby wam inny adres IP, to i tak nic mu to nie da, ponieważ ten adres IP to jest za mało, musiałby jeszcze dodatkowo znać też klucz publiczny tego WireGuarda 1, żeby podać go WireGuardowi 2. I to zapewnia jakieś tam bezpieczeństwo. No i oczywiście w drugą stronę też to działa, no bo jeżeli wy macie serwer jakiś WireGuard, w cudzysłowie serwer, no bo w WireGuardzie de facto nie ma podziału klient-serwer, ale załóżmy, że macie, nie wiem, na swoim routerze w domu ustawionego WireGuarda, no i teraz jak ktoś się chce połączyć z tym waszym WireGuardem domowym, no to też musi znać wasz klucz publiczny, żeby się połączyć, no bo inaczej po prostu połączenie nie zostanie nawiązane. I jednocześnie wy też wysyłacie mu jego klucz publiczny, no i też tam musi nastąpić zgodność, także to zapewnia stosunkowo duże bezpieczeństwo. Natomiast problem się pojawia w chwili, kiedy chcecie konfigurować to wszystko. Dlaczego? Dlatego, że zarówno w cudzysłowie ten klient, jak i serwer muszą znać swoje klucze publiczne nawzajem. To oznacza, że po prostu trzeba skonfigurować jednocześnie jedno i drugie urządzenie. Dlatego najwygodniej jest po prostu wziąć, wygenerować sobie Ten klucz prywatny i publiczny jakby osobno, nie na urządzeniu klienckim, czyli nie na telefonie ani nie na laptopie. Taka możliwość jest w Mikrotiku w tej chwili, wcześniej jej nie było. I po prostu już później wyeksportować sobie tą konfigurację peera dla tego urządzenia klienckiego niejako. I zaraz właśnie Wam pokażę, jak to zrobić. Jestem już zalogowany do Mikrotika, na którym będę konfigurować tego WireGuarda. No i teraz klikamy sobie na WireGuard i tu, jak widzicie, są już jakieś tunele WireGuardowe. Oczywiście to są inne tunele, to są tunele, po których leci ruch OSPF i to są po prostu moje tunele, których używam do innych celów. Więc my sobie tutaj utwórzmy nowy. Nazwijmy go sobie WGT, po prostu WireGuard Test. Listen port usuniemy, dlatego żeby on nam wylosował jakiś port. Kliknijmy na Apply. OK. I tutaj, jak widzicie, on automatycznie wygenerował jakiś private key i public key. Wygenerował też jakiś port, na którym ten WireGuard będzie nasłuchiwać ruchu. Ten private key oczywiście można sobie sprawdzić przez settings hide passwords, jak wyłączę, to mi się wtedy pokaże. Mogę też zrobić WireGuard export i po prostu wyeksportować sobie go tutaj do pliku. I teraz pierwsza rzecz, jaką muszę zrobić, to nawet nie utworzyć peera, co zadbać o to, żeby na firewallu ten port był otwarty. No bo jeżeli go nie otworzę na firewallu, no to będę mieć kłopot i żadne urządzenie nie będzie się mogło połączyć z tym portem. Więc weźmy sobie, skopiujmy ten port, weźmy w IP firewall i tutaj, jak widzicie, mam porty WireGuarda, te, które tu są używane. Ja sobie tutaj po prostu wezmę tą regułę, skopiuję ją, wkleję tutaj ten port, który jest. No i zobaczcie, jak działa ta reguła. No to jest na chainie input, protokół UDP, DST port, no ten port, na którym mam odpalonego WireGuarda. In interface, no to tutaj mam bridge WAN akurat jako ten interfejs WANowski. I tu action mam accept. Nic więcej tutaj nie ma. Klikam OK. Oczywiście pamiętajcie, że ta reguła musi być ponad wszystkimi regułami, które dropują cokolwiek, bo inaczej po prostu nie zadziała. To mogę zamknąć. No i wracam teraz sobie do interfejsów WireGuard. I teraz utworzę peera. Czyli wchodzę sobie na pairs, klikam plus, no i tutaj jako interfejs wybieram ten interfejs WGT. I teraz tak. Tutaj jako private key dajmy auto, po to, żeby on nam wygenerował private key'a dla klienta. Ponieważ chcemy, żeby Mikrotik nam zrobił konfigurację, którą później będziemy mogli bez problemu sobie wyeksportować do urządzenia klienckiego. Endpoint nie podajemy, dlatego że endpoint to jest adres IP tego, co jest po drugiej stronie. Endpoint port to jest też adres IP tego, co jest po drugiej stronie. Tutaj w naszym przypadku tego nie ma, ponieważ no, będzie się z nami łączyć klient z nieznanego adresu IP, który nie wiemy, jaki będzie, no bo może przebywać w różnych sieciach.
Allowed addresses, no tutaj musimy coś podać i tu podajmy sobie 0.0.0/0, czyli pozwólmy klientowi na dostęp do wszystkich adresów IP, czyli pozwolimy mu, żeby po prostu łączyć mógł się z internetem. To jest nam niepotrzebne, Preshared Key, Present Keep Alive możemy ustawić, nie musimy. I tu jest jedna rzecz, która się pojawiła niedawno w Mikrotiku, w WireGuardzie, mianowicie responder. To sobie zaznaczymy ten ptaszek tutaj. To de facto nic nie zmienia, jeżeli chodzi o samą konfigurację. Ona będzie też działać dobrze, jeżeli tego nie zaznaczycie, ale zmienia to, co będzie raportowane w logach, dlatego że jeżeli mamy tutaj oznaczone jako responder, to to oznacza, że to jest w cudzysłowie nasz serwer. Mówię w cudzysłowie, dlatego że w WireGuardzie de facto nie ma serwera i klienta. I tutaj wtedy w logach nie będzie nam walić błędami, jeżeli nie będzie połączenia, no bo po drugiej stronie po prostu nie ma urządzenia. Current endpoint address to jest nam niepotrzebne, bo to się dopiero wyświetli, jak się coś połączy. I teraz tak, client address to jest bardzo istotne, bo tutaj musimy sobie skonfigurować adres tego klienta. Czyli de facto musimy tutaj adres przyłączeniówki podać i musimy w ogóle dodać najpierw przyłączeniówkę, czyli musimy sobie wejść w IP addresses i musimy tutaj utworzyć jakiś adres na interfejsie WireGuard. Czyli ja tutaj wybrałem ten interfejs WGT i utworzę tutaj adres 192.168. No powiedzmy 238 sobie wezmę, .1/30 i to jest mój adres na routerze. Skopiuję go sobie, tutaj dam apply oczywiście i tutaj jako client address podajmy sobie ten adres, ale o jeden większy, czyli chodzi o to, żeby to było w tej samej podsieci, dwa adresy, jeden z jedynką, drugi z dwójką. I teraz tak, klient DNS. I to jest istotne, że to trzeba też podać w większości wypadków, bo inaczej Wam nie będzie działać, bo klient musi znać jakiś adres DNS. Tak przynajmniej jest z androidowym klientem WireGuarda, że to musi być podane, żeby to działało poprawnie. I tutaj jest kilka opcji. Możecie po prostu tutaj podać na przykład 4 ósemki, czy tam 4 jedynki, albo kilka tych adresów DNS. Albo jeżeli macie cache DNS u siebie na routerze zrobiony, to możecie podać adres IP swojego routera, czyli po prostu wtedy możecie podać ten adres po prostu, który ma router. Jeżeli macie tutaj aktywnego DNS-a i te Allow Remote Request włączone, ja tu wpiszę ósemki na wszelki wypadek i jedynki jako zapasowy. I tak też to można zrobić. I teraz ważna rzecz, Client endpoint. No i tutaj podajecie po prostu swój publiczny adres IP routera. Oczywiście, jeżeli macie zmienny adres IP, to pamiętajcie, że tutaj najlepiej by było podać tego DNS-a, czyli weźmiemy sobie w IP Cloud, DNS mamy enabled, ja to zaznaczam, kopiuję i wklejam tutaj.
Mamy client endpointa. Client Keep Alive zostawiamy puste. Generalnie no, nie zalecają teoretycznie ustawiania tego w przypadku telefonów, nie wiem dlaczego. Zawsze to można zmienić nawet z menu telefonu, jak będziecie chcieli. Client Listen Port też nie ruszamy. Jedna jest rzecz, której tutaj brakuje, której się nie da ustawić, mianowicie MTU. Dlaczego o tym mówię i dlaczego to jest istotne? Dlatego, że czasem to MTU potrafi być problematyczne przy WireGuardzie, zwłaszcza przy niektórych operatorach komórkowych. Zobaczymy, czy u nas ten problem wystąpi, natomiast mi się zdarzało tak, że musiałem ustawiać MTU na interfejsie WireGuard po 1300, żeby to poprawnie działało. Nie wiem, jak tutaj będzie, okaże się, najwyżej będziemy po prostu zmniejszać to MTU. Tym bardziej, że z menu telefonu później da się zmieniać te wszystkie rzeczy, które tutaj sobie teraz ustawiliśmy, więc to nie jest wielki problem. Dobra, ustawiliśmy sobie to, klikam Apply. No i zobaczcie, tu na dole pojawiła mi się konfiguracja, pojawił mi się config WireGuarda, który to config będę chciał sobie skopiować. No i tu się pojawia problem, dlatego że nie da się tego zaznaczyć. Ale jest na to patent. Wystarczy kliknąć prawy klawisz, zaznacz wszystko. Nie widać, żeby to było zaznaczone, ale to jest zaznaczone. Klikacie prawy klawisz, kopiuj i teraz da się to wkleić. No i oczywiście można sobie wkleić na przykład do pliku tekstowego i zaimportować do klienta WireGuard Windowsowego. Natomiast my chcemy to przenieść na telefon, więc wygodniej nam będzie, jeżeli będziemy mieć to w formie kodu QR i sobie zeskanujemy ten kod QR telefonem. Jak uzyskać taki kod QR? Otóż jest taka strona internetowa, która się nazywa wireguardconfig.com. I tutaj na tej stronie jest coś takiego jak QR Code Generator. I tu można sobie wkleić po prostu ten nasz config, Ctrl V, kliknąć Generate QR Code i wygeneruje nam się ten kod QR. Tu oczywiście część osób może powiedzieć, no dobra, dobra, ale przecież przekazujemy wtedy swoje dane tam jakiemuś dostawcy, w ogóle cuda na kiju, mogą nam się włamać na sieci i tak dalej. No teoretycznie tak. Oni twierdzą, że tutaj te wszystkie kody QR są generowane przez JavaScripta po stronie klienta, a nie po stronie serwera, więc no tu teoretycznie nie powinno być zagrożenia, jeśli o to chodzi. Jeżeli ktoś chce mieć pewność, no to oczywiście możecie sobie, nie wiem, wyłączyć internet na czas generowania tego konfigu, czy nie wiem, odpalić sobie tą stronę internetową na jakiejś maszynie wirtualnej. Generalnie ja im w to wierzę, że akurat oni tego nie wysyłają gdzieś dalej. Ale mówię, jak ktoś ma wątpliwości, zawsze można też ten plik tekstowy nawet na telefonie zaimportować, bo też się da. Ja to w tej chwili stosuję, dlatego że to jest po prostu najszybsze i pokazuję Wam taką, a nie inną metodę. Oczywiście zawsze może być ryzyko, że sama strona została zhakowana, więc tutaj radzę, mówię, być ostrożnym. Zwłaszcza jeżeli ktoś ma jakieś krytyczne kwestie, no to po prostu nie robić tego w taki sposób, jak ja tutaj robię. Więc tutaj zostaliście ostrzeżeni i robicie to na własną odpowiedzialność. I co dalej z tym kodem QR? Oczywiście musicie mieć aplikację WireGuarda na telefonie. Tutaj, jak widzicie, mam teraz to uruchomione już. Klikam plus i tutaj jest taka opcja zeskanuj kod QR. Więc ja sobie tutaj ustawię to nad monitorem, klikam zeskanuj kod QR.
Dobra, i on tutaj nie chciał nam zeskanować tego kodu QR, wywalał błąd. Chodziło o to, że były dwa adresy DNS podane. Widocznie on jest w stanie zaakceptować tylko jeden na tym kodzie QR, nie jest w stanie dwóch adresów DNS przyjąć. No, niestety tak to wygląda. Natomiast tak, podajemy sobie tutaj nazwę tunelu w tej chwili, test, utwórz tunel. No i mamy utworzony tunel. I teraz jest pytanie, czy nam to już zadziała wszystko. No teoretycznie powinno, port jest odblokowany, sam tunel utworzony, więc spróbujmy sobie to włączyć i zobaczymy, co będzie. Weźmy sobie WireGuarda, twórzmy ten interfejs i zobaczmy, czy tutaj w ogóle leci ruch. No, możemy sobie spingować na przykład coś. Weźmy sobie, odpalmy może pinga na telefonie. Może nie ósemki, spróbujmy, albo najpierw spróbujmy spingować komputer po drugiej stronie, czyli ten adres IP. OK. No i jak widzicie, ping leci, czyli połączenie zostało nawiązane, więc super. Tutaj nawet na ruchu to widać. Ale coś tak przypuszczam, że nie mamy internetu i chyba wy też to przypuszczacie. No jak widzicie, próbuję tutaj pingować coś innego i to nie działa. Może pojawić się pytanie, dlaczego tak jest. Otóż wynika to z tego, że nie mamy zdefiniowanej maskarady dla tego adresu IP, czyli nie mamy NATA zrobionego. Czyli musimy wejść w IP Firewall, musimy wejść w NATA i sobie na przykład weźmy tą regułę, którą tutaj mam natową, skopiuję ją i tutaj muszę 238 dać, tylko że no tutaj mam 238 ukośnik 30, już dla porządku tak to zrobię. Tutaj też 238 przez 30, apply, OK. No i mam dodaną już regułę tutaj NATA, która powinna sprawić, że to zacznie działać. No i zobaczmy, mam te jedynki, IPv4, OK. No i jak widać, ping leci, czyli jest OK. No i dobra, fajnie, wszystko działa. Sprawdźmy jeszcze sobie speed testa. Czy pójdzie nam speed test? Masz połączenie z internetem, Orange, czyli wydaje się, wszystko jest OK. No i śmiga wszystko, jest dobrze. Tutaj zobaczcie, jak weźmiemy sobie jeszcze w interfaces, to jak widzicie, traffic leci przez ten tunel, no nie? Czyli te kilka megabitów tam leci. Tak jak tutaj mam, no sieć komórkowa działa jak działa o tej porze. No i też zasięg tutaj jest też nie najlepszy. Ale jak widzicie, pełen sukces, wszystko działa na telefonie tak, jak działać powinno. I tutaj kluczowe jest to, żeby pamiętać o tym, żeby ten serwer DNS mu też podać, bo wcześniej ja zapomniałem tego zrobić i po prostu on się wykładał. Więc to jest istotne. Czasem mówię, czasem problemem może być MTU i trzeba po prostu zmniejszyć to na tunelu. Zresztą tu jak wejdziecie w samego WireGuarda, to tutaj można kliknąć z lewej strony i macie wtedy edycję tego wszystkiego. Możecie sobie to wyedytować. Można sobie zmniejszyć to MTU, jeżeli byście mieli taką potrzebę.
Natomiast no mówię, to jest czasem przydatne, czasem nie. Dlatego tylko mówię, że uczulam na to, że czasem może być potrzeba jeszcze większego zmniejszenia tego MTU. Zazwyczaj nie ma tego, ale miewałem sytuację, że musiałem ustawić 1300 i dopiero wtedy to działało dobrze. Tutaj zresztą są możliwości sprawdzenia tego. Tutaj zobaczcie, ja wziąłem sobie path MTU. No jest to trochę mniej niż te 1000, niż te 1420, które jest ustawione, więc tutaj mogą być problemy czasem. Dlatego tutaj no uczulam i ja bym dla bezpieczeństwa w przypadku Orange'a na przykład ustawił mniej, bo Orange ma to MTU po prostu mniejsze. To można też oczywiście łatwo zweryfikować, no bo zobaczcie, ja rozepnę teraz tego WireGuarda. A nie, ja mam rozpiętego WireGuarda. A, no to na rozpiętym WireGuardzie było takie MTU, to widzieliście, było 1372, więc powinienem mniej ustawić niż to, co jest w tej chwili, żeby to działało. No bo Orange jakoś tak głupio działa, że po prostu ma strasznie małe MTU. No i ostatnie, co mi zostało, to pokazać Wam, jak wygląda konfiguracja klienta WireGuard na laptopie. No i tutaj sprawa jest chyba jeszcze bardziej prosta niż w przypadku telefonu, zwłaszcza jeżeli robicie to z tego samego laptopa, z którego konfigurowaliście Mikrotika. Dlatego, że wystarczy sobie po prostu otworzycie tutaj WireGuarda, aplikację, tak jak ja to w tej chwili zrobiłem. No i tutaj bierzecie dodaj tunel, możemy dać dodaj pusty tunel. Tutaj podajecie nazwę i tu po prostu wklejacie wszystkie dane, które są Wam niezbędne. Czyli po prostu wystarczy, że ja wezmę to, co tam miałem przedtem, skopiuję tutaj znowu, wkleję, no i to zadziała. Oczywiście to jest ta sama konfiguracja tutaj w tej chwili, którą wkleiłem, którą mam dla telefonu, więc tak nie róbcie, że to samo hasło będziecie mieć dla telefonu, dla laptopa, w sensie ten sam interfejs WireGuard. Utwórzcie sobie osobny interfejs WireGuard z osobną przyłączeniówką, z osobną adresacją oczywiście, no ale w taki sam sposób, jak ja to zrobiłem dla telefonu, nie ma sensu, żebym drugi raz to pokazywał. Wystarczy wtedy, że sobie po prostu zmienicie adres IP tam odpowiednio na przyłączeniówce, dodacie nowy interfejs wcześniej oczywiście WireGuard. Ja osobiście jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, żeby każde urządzenie klienckie miało swój osobny tunel WireGuard, zwłaszcza w małych sieciach. Oczywiście da się to tak skonfigurować, żeby mieć tych urządzeń klienckich więcej, tych pairów więcej na jednym interfejsie WireGuard, natomiast to troszeczkę komplikuje sprawę, bo tam oczywiście trzeba wtedy większe przyłączeniówki stosować, ale to się też da zrobić. Tylko że ja jestem akurat zwolennikiem tej metody, że po prostu robię osobno zawsze interfejs, no i po prostu mi się to sprawdza i wolę mieć to w taki sposób. Tu oczywiście trzeba później kliknąć zapisz. On tu już nie będzie marudził, że są dwa serwery DNS. Możemy sobie aktywować ten tunel. No to będzie działać. Mnie tutaj w tej chwili wypięło ze wszystkiego, co miałem podpięte. Ale jak widzicie, ping mi idzie. Jak puszczę traceroute'a, to też zadziała. Oczywiście połączy mi się, jak zobaczycie zaraz, no tutaj z tym adresem IP po drugiej stronie, którego się można było spodziewać.
Tutaj, jak widzicie, z drugiej strony adres prywatny kolejny. To wynika z tego, że tam jest po prostu zrobiony DMZ, dlatego że już nie chciałem kombinować, żeby ten modem z Netty przełączać w bridge'a, zrobiłem DMZ-a, więc no tutaj to działa, jak widzicie. Pamiętajcie też, jeżeli chodzi o tę konfigurację WireGuard, że możecie napotkać na te problemy z MTU, o tym już wcześniej wspominałem. No i po prostu najbezpieczniej jest ustawić to MTU tam w okolicach 1300 i to powinno nie stwarzać problemów w przypadku wszystkich operatorów komórkowych w Polsce. Mówię, te problemy z MTU też nie zawsze wystąpią, to jest specyfika tego, że czasem mogą się pojawić, czasem nie. Ja po prostu u siebie wszędzie wolałem tam parę rzeczy poogarniać, żeby mieć pewność, że to będzie działać. Jeżeli chodzi o MTU, to w ogóle to jest osobny temat, ja zrobię o tym osobny film, dlatego że tam jest jeszcze kwestia zmniejszania tej wartości MTU w szczególnych przypadkach na Mikrotiku. Trzeba odpowiednią regułę firewalla dodać, która Wam to zmniejszy. Więc to sobie na razie dzisiaj zostawimy. No i to było tyle, jeżeli chodzi o konfigurację tego WireGuarda w przypadku, gdy urządzeniami klienckimi jest coś innego niż router Mikrotika. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny, że nauczyliście się czegoś z niego. Jeżeli film Wam się podobał, to pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, żeby napisać jakikolwiek komentarz dla zwiększenia zasięgów. Jeżeli film Wam się nie podobał albo dostrzegliście jakiekolwiek błędy, to piszcie też w komentarzu. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.